A teraz lewe. Drugą wielką rzeką Polski jest Odra. Znów narysujemy najpierw prawe jej dopływy, a następnie lewe. Sposób, w jaki oznacza się rzeki na mapie, czyli jak to się prawidłowo nazywa, znak lub symbol oznaczający rzeki, umieszczamy w objaśnieniu. Dużym urozmaiceniem krajobrazu są jeziora. Naturalnie niektóre jeziora są tak małe, że nie dadzą się narysować w skali naszej mapy. Dlatego umieścimy na niej tylko jeziora większe. Z samolotu jeziora wyglądają jak niebieskie plamy rozrzucone wśród pól. Oznaczamy je na mapie niebieskim kolorem, zachowując kształt, jaki mają w rzeczywistości. Jeziora w Polsce występują w trzech wielkich skupiskach zwanych pojezierzami. Mamy Pojezierze Mazurskie, Pojezierze Wielkopolskie i Pojezierze Pomorskie. W objaśnieniu umieszczamy symbol jeziora. Na mapie oznacza się nie tylko to, co stworzyła przyroda. Oto miasto, które zbudował człowiek. Chcemy również wiedzieć, gdzie ono leży, jak jest duże i ilu w nim ludzi. Warszawa, stolica Polski, jest siedzibą najwyższych władz i wielu urzędów. Leży prawie w środku kraju, po obu stronach Wisły. Rozciąga się na obszarze wielu dziesiątków kilometrów kwadratowych. Zrównana z ziemią przez najeźdźców, została całkowicie odbudowana. Powstają wciąż nowe osiedla i nowe dzielnice. Ponieważ Warszawę zamieszkuje ponad milion ludzi, oznaczamy ją na mapie znakiem wyobrażającym kontur miasta. A teraz zobaczmy, gdzie leżą inne duże miasta Polski.
Oznaczamy je w objaśnieniu takim oto znakiem. Teraz średniej wielkości miasta. Herby wskazywały nam miasta wojewódzkie. I znów symbol oznaczający miasta średniej wielkości. Małych miast, takich jak na przykład Kazimierz, Wieliczka czy Kruszwica, jest w Polsce tak wiele, że nie możemy ich wszystkich na naszej mapie umieścić. Odpowiedni znak umieszczamy w objaśnieniu. Innym ludzkim dziełem, które jest tak ważne, że nie można go opuścić przy rysowaniu mapy, są linie kolejowe. Jednym z ważniejszych zadań mapy jest pokazanie, którędy z jednego miejsca można dojechać do drugiego. Linia kolejowa jest oczywiście zbyt wąska, żeby jej szerokość przedstawić w skali. Koleje na naszej mapie oznaczamy czerwonymi liniami. Zaznaczyliśmy tylko najważniejsze szlaki kolejowe. Teraz nasza mapa zawiera już dużo wiadomości, ale można by z niej sądzić, że cała Polska jest zupełnie równa i płaska. Dlatego następny film z tej serii pokaże, jak na mapie oznacza się ukształtowanie powierzchni naszego kraju.